Pawle, czy chcesz coś nam w tym świątecznym czasie powiedzieć?
Chuj ci w dupę, Filip, kochany.
Co macie nam do powiedzenia w tym pięknym świątecznym okresie?
Chyba nic.
Chujowo.
Potrzebny ogień.
Słucham?
Ogień jest
A gdzie jest? Nie dam ci. Ale ja nie wiem, czy mam.
Filipek, no!
Jak mi się w końcu nie dasz wydymać, to cię wyrucham przez tego H T C.
Daj ogień!
<laughs> Nie mam tu.
Ma, a gdzie masz?
Nie wiem.
Gdzie jest?
Czek.
Rojcze! O, no Radek ma. Ej, trzeba to zrobić, żeby one były pyk. Weźcie je trochę tym woskiem. Tutaj. Mimi. Dobra, zaraz, poczekaj.
Co nam chcesz powiedzieć w tym pięknym świątecznym okresie?
Wesołych świąt!
Teraz na siebie, teraz na siebie.
Przepraszam, czy może, może chcecie nam coś powiedzieć w tym pięknym świątecznym czasie?
Super Wigilia, wszyscy, wszyscy nie mają zielonego pojęcia o tym tutaj, co się dzieje. Nie umieją rozstawić stołów, normalnie postawić serwetek. Proszę spojrzeć na stół, co tu się dzieje, jak to jest pięknie, uroczyście, wigilijnie, jest nastrój świąt, prawda? Prezenty są.
Czyli, czyli generalnie wypierdalać wszyscy na orbitę.
Tak, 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 wszyscy pocałujcie nas w cycki. Włóżcie nam chuja.
No ja dziękuję, jeszcze film pokręcę, a potem się zastanowię, dobra?
Chujowo jak barszcz.
Karolino, co nam chcesz powiedzieć w tym pięknym świątecznym okresie?
Nic nie miałem w tym świątecznym okresie. Fifi, weź, nie.
No co, ale już wszyscy są, chodź.
Eee, poczekaj. Fifi, weź. Potem coś powiem.
Co? O, idę. Wypierdalać na orbitę. Co się dzieje? Na szluga? Nie mam szlugów. Nie mam szlugów. Dobra.
Chodź tak.